Alchemia jest super dodatkiem. W przeciwieństwie do alchemii Skyrimowej, ta zespolona jest z główną rozgrywką. Wywary nie są łatwo dostępne, ich koszt jest relatywnie wysoki i znajduje się je sporadycznie, dlatego opłaca się je wytwarzać. Trucizna na ostrzu czy strzale robi kolosalną różnicę w walce, tym bardziej na pierwszych etapach gry, a mikstury wzmacniające dają zauważalnego kopa, dlatego warto je mieć pod ręką. To nie jest przypadek, w którym alchemia to więcej zachodu niż pożytku. Co więcej, można samemu warzyć sznapsa, co przekłada się na zapisywanie gry. Podczas używania stołu rozgrywam dość żmudną, choć przyjemną minigrę. Dzięki temu, że nie polega to na zwyczajnym wrzuceniu składników do gara, rozgrywka zachowuje balans. Jeśli chcesz, możesz wyprodukować nawet i 100 butelek sznapsa czy trucizny, ale licz się z tym, że każdą z nich pichcisz osobno. Do uwarzenia mikstury potrzebne są składniki, of course. Te kupuję albo sobie zbieram w lasach czy ogródkach. Przydatne będą również przepisy. Te najpierw trzeba zdobyć, a następnie potrafić je przeczytać. I tutaj kłania się wpływ mechaniki czytania na mechanikę alchemii. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby eksperymentować, ale nigdy nie wiadomo, co mi ostatecznie wyjdzie. No chyba że posiłkuję się Wikipedią. Każda mikstura cechuje się swoim własnym sposobem przygotowania. Ważne jest to, czy powstaje na bazie wody czy wina, jakie składniki do niej dorzucam, czy zmielam je uprzednio w moździerzu, czy całość muszę zagotować i na jak długo. Można tego nienawidzić przez to, że jest to żmudna robota do odwalenia, albo pokochać, bo jest to solidnie wykonany mini symulator gotowania.